Witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj będziemy robić farmę. Tak, farmę. Jakby co, to już trochę sobie w to pograłem. Mniej więcej już mam pierwszą działkę, ale muszę kupić sobie jeszcze do uprawy i też tutaj mamy dług. Od jakiegoś mafiozy. Możemy pszenicę. Co? Okej, to było trochę dziwne, ale... No cóż. To trzeba... Co to? Co to było? Aha, to chyba do stopca. Jezu, ale co tak agresywnie? Okej. To masz po prostu... O! Posadzone. O nie, nie. A, ej, czej. My tu mamy dbać o zwierzęta? Ui! Przestań beczeć! Na razie to ja mam kapustę jedynie. O, i właśnie tutaj mi wcześniej wyrosły piękne grządki. E? Ja cię. Co to jest za gra? Dobra, pan. No, dług na razie lekko spadł. A ten ufok, to co tutaj tak lata mi? Dobra. O! No i jeszcze cebulę. Co do jasnej. Ja ci, ile mi tego go wyładowało. Dobra, chodźmy to lepiej zasadzić. I przy tym się trochę dorobić. O, moje grządki już urosły. Co ja mam z tobą? Panie! A. Ja... O. No okej. No ja tutaj trochę grządek już sadzę. O nie! Dodatkowy dług. No świetnie, to zadaje na czas jeszcze. To co to jest? Dobra, nieważne.
A. Muszę chyba trochę dłużej poczekać. No ale muszę się trochę pośpieszyć. No dobra. Kolejne grządki posadzone. No muszę się lekko pośpieszyć. No i... O, dziękuję panie za kukurydzę. Ech. Dobra, szybko zbierz te kukurydzę. Ja ciągle zasuwałem. No i... Zasadź coś na tej swojej działce. Najlepiej to tą kapustę i cebulę sadzić, bo z nich będę miał najwięcej pieniędzy. Przy tym szybciej spłacę dług. Dobra, to kupuję jeszcze więcej. No i oczywiście zbieram to, co Uber mi przywiezie. I idę sadzić. Oho, znów ufok się pojawił. Coś czuję, że ten dług za szybko to nie zleci. Ten, co próbował. Gdzie mi z tym promieniem ziomek? Tak w ogóle nie sprawdziłem, co tutaj jest. Co? <laughs> Czemu tutaj wszystkim mogę rzucać? Czy ty mi porywasz zwierzęta? Halo, panie. Co pan robi? No dobra, nieważne. Dobra, stać mnie na kolejną działkę. Ja... Jezus! Poważnie. Poważnie!
Dobra, szybko zbijesz to wszystko. Bo coś czuję, że dziad mi nic niedługo nie da. Da spokoju. Tak w ogóle...
I'm a mouse.
Panie Szczurysław. Kurczę. Aha, to jest kupa. No to świetnie. Łap pan kupę. Czemu jest tutaj wszystko? Na razie to mnie nie stać. Idź sadzić marchewkę. Dalej, hop, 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 hop. No, trochę to się tych marchewek nakupowało. Pokaż mi to tutaj. Bez połowów. Czy jest tutaj gdzieś jakaś wędka? Nie, na razie to tylko jakieś pudełka. I co, i auto? Aha. No świetnie. W tej grze głównym celem jest opłacenie długu, który ciągle rośnie. A co ja tu mam? Fryderyk. Okej. Nie mogę niestety, Fryderyku, tego telewizora wyłączyć. <clears throat> Ale za to mogę zebrać świeże marchewy. No. Znacznie więcej teraz zarabiam. No dobra, dawaj mi pan kapust. Dawaj mi pan cebulę. No, wszystkie grządki takie posadzone. No naprawdę, z każdym zebranym plonem coraz więcej zarabiam. Co oznacza, że w końcu też ten dług mocno zmaleje. Co nie? O! No i poza tym też te roślinki pięknie szybko rosną.
Więc normalnie to ja bym już mógł sobie kolejną działkę kupić. Ale jeszcze nie. Okej. Dawaj mi pan kapustę. No, tym razem tyle długo mi nie przyszło. Kapusta chyba też dużo pieniędzy dawała. Więc też sporo jej nakupowałem. Dobra, to teraz biegniemy. I sadzimy! No bo jakiś człowiek... Ej, jakiś człowiek, cebula mi się wcześniej pojawił i tak samo szybko zniknął. No okej, ale ta kapusta serio dużo pieniędzy daje. Więc na pewno będę starał się jak najwięcej jej sadzić. No, a teraz tylko czekać. Poza tym na razie nasze zadłużenie nie trzyma się nawet dobrze. No to teraz tylko czekamy. Tak, kupiłem sobie dodatkową działkę. No, z tym ufokiem dalej nie wiem, o co chodzi. Co ja mam w niego rzucić czymś? No w sumie... Łapu! O nie, coś. Co to? A! To ta moja owieczka. Drz, drz. Kukurydza mi rośnie. I chyba daje nawet więcej. I daje nawet podobną liczbę co kapusta. No dobra, teraz zbieramy my tutaj tą całą moją piękną kukurydzę. No i mój dług mocno zmalał. Dobra, kupujemy marchewki. O kurczę! Ile tego? Za chwilę mi chyba będzie się lagował komputer tych paczek. No, pięknie posadzony. Uwag nie chcę sobie pójść, nie wiem czemu. Potem może kupię melona, jak będzie. Potem mogę jeszcze dać darowiznę, żeby zmniejszyć dług, bo dostałem go aż 500 plus długu. Ale coś czuję, że to 500 szybko wygaśnie, z tego, że niedługo zaraz tyle będę zarabiał na mojej prosperującej farmie. O kurczę, ile tego!
Fajnie by było, gdyby jeszcze mi tak do stodoły to wrzucili. Ale no cóż. Życie nie może być łatwe. Dosłownie wcześniej maksymalnie byłem w stanie sobie 4 pudełka z nasionami kupić. Teraz mogę ich aż 80. No dobra, sadzimy nasze piękne plony. O, proszę bardzo. Co tutaj kolejna linia? Okej, to już chyba lekka przesada. Ja przez to mam problem się przemieszczać. No dobra, ale ważne, że będę mógł większą część mojej farmy zasadzić. No i Fox znów zaczyna się bawić. Tymczasem sobie dalej sadzę roślinki sobie. Dobra, szybkie zbieranko. Niedługo to już mi oba pola będzie wypełniać. Ja cię... Dosłownie dostałem kolejny plus 500 długu, ale teraz to już mało zmienia, bo prędko zebrałem. Co ja w ogóle mogę studnię kupić? Ja kupię sobie. Dobra, kupiłem sobie trochę nasion marchewek i studnię. No, o tyle nasion marchewek mi chodziło. Dawaj mi więcej. No dobra. I ta studnia chyba pozwoli mi na podlewanie moich roślinek. Zaraz to sobie przetestujemy, tylko posadzę te wszystkie marchewki. Co się właśnie stało? Czy mi będą rosnąć doniczki?
Jezus! To tak niekontrolowanie trochę rośnie. No dobra, ale zbierzmy to, co uda mi się dorobić na tym polu. No nawet nie najgorzej. Aha. Panie, łap pan kupsko. Nie mogę tym kupskiem rzucić? Nie mogę. E? To kupsko ucieka. Ufok! Łap kupsko! Włożyłem... Aha. No, no. Nawet zamówienie, nowe zamówienie nadchodzi. O, jest kukurydza, dawaj mi to! Oho, wyrosła studnia. Że ile ona... Ja cię. To warto będzie sobie taką studnię kupić. Skoro ona będzie taki zastrzyk gotówki dawać, to chętnie. Tak fajnie by było, gdyby ten ufok zaczął znikać za dnia. No, jedno pole już pełne, to biorę się za kolejne. No. Dobra. Spróbujmy z nową uprawą. Jaką będą dynie? Mimo że są drogie, to myślę, że będzie warto te dynie kupować. Dobra, 18 ze zbiorów, z kolejnych zbiorów marchewek dorobi się niezłej sumki. Naprawdę niezłej sumeczki. Moje marchewki! Okej, to teraz sadzę dynię. Te dynie coś tak długo rosną. Okej, chyba było nawet warto sadzić te dynie. Bo dają serio sporo. O hej, faktycznie, oczywiście swój dług. E? Co się... Otwarły się drzwi! No. Co?
Aha. No, ale tak się prezentuje ta gra. Mam nadzieję, że ten film się wam podobał. Żegnam się z moim fiszerski. Na razie, nie spodziewałem się tego zakończenia.